Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Wiedzieć więcej. Odcinek bonusowy, następna seria odpowiedzi.
Odpowiedzi.
Dzisiaj jestem w zastępstwie Janusza, bo chcemy w miarę szybko z tymi odpowiedziami ruszyć. Więc, żeby nie przedłużać, zaczynamy od tematu transfuzja krwi.
Tam było pytanie, czy robić, czy nie robić, czy to jest dobre, czy niedobre. Dziwnym zbiegiem okoliczności wszyscy oddają krew, wszyscy, którzy oddają oczywiście, tak? Podobno jest dużo takich ludzi, a jak przychodzi co do czego, że trzeba ją przetoczyć, to jej nie ma. I proszą krewnych o to. To gdzie ta krew jest, skoro jej nie ma, prawda? Tylu ludzi oddaje. Pobierają tam sobie czekolady za to czy coś i jej nie ma. Ja mam w ogóle dużą wątpliwość co do transfuzji, bo to było w kontekście przeszczepów. Dlatego, że krew zawiera hemoglobinę. Hemoglobina jest związkiem żelaza i w stanie wirowym to jest ten nasz magnes wewnętrzny, który powoduje, że nasze cewki elektromagnetyczne w postaci serca działają lepiej i mają duży zasięg. Bo jeżeli cewka, czyli przewód, w naszym przypadku nerwowy, którym jest oplecione serce, zostanie wprowadzony w ten przewód rdzeń magnetyczny, no to ta cewka jest dużo bardziej skuteczna. Więc jeżeli tak jest, tak, że ktoś oddaje krew, no to oddaje część swoich właściwości elektromagnetycznych, w których zakodowane są informacje o człowieku, o dawcy. Więc jeżeli ktoś wychodzi z założenia, już wiedząc to, przyjmując za dobrą monetę to, co mówię, i dalej chce oddawać krew, proszę to z pełną świadomością zrobić. Ja nie mam nic przeciwko jakby temu. Ja tego nie zrobię. Ja nie pozwolę się pociąć również i nie będę oddawał żadnych organów. To trzeba tam, ktoś słusznie zauważył, wejść na jakąś tam stronę i odznaczyć, że się nie chce, prawda? No więc można też mi nie uwierzyć, prawda? I oddawać dalej krew. Ja nie namawiam Państwa ani do tego, żeby to robić, ani żeby tego nie robić. Po prostu Posługujmy się wiedzą, którą mamy i jeżeli ktoś ze świadomością tą chce oddać, no to oddaje. Mi nic do tego jest, ale trzeba wiedzieć o tym, że to jest przekazanie swojej energii. Z tego tytułu między innymi Żydzi, mówimy o prawdziwych, o tych Izraelitach, mieli zakaz picia krwi. Dlatego też stosują ubój rytualny, prawda? Bo oni twierdzą, że w krwi mieszka życie. Dosłownie tak się wyrażają. Dlatego nie wolno im tego spożywać.
No opowiedz coś o tym uboju rytualnym, bo tak temat jest ogólnie znany, ale rozwinij.
No nie, nie. Wiesz co, ja nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz?
Podobno się nie zabija zwierząt, tylko najpierw się upuszcza krew i pozwala im się pożegnać z życiem w wyniku braku tej krwi. No to takie troszeczkę jest okrutne w moich oczach.
Wiesz co, no ja jestem wegetarianinem, to dla mnie generalnie wszystkie takie krwiste tematy są mało interesujące, ale myślę, że jeśli chodzi o krew, to jest taka seria w tagentv, Rody Krwi. Myślę, że tam bardzo dużo się można dowiedzieć szczegółów i możemy chyba odesłać.
Tak, myślę, że tak. Chociaż dla mnie w ogóle ubój jako ubój zwierząt stanowi dość duży problem moralny. Więc czy to będzie koszerne, czy niekoszerne, co to ma za znaczenie, jeżeli odbieramy komuś życie? To jest żywa istota, która ma swoje emocje jakieś, która ma rodzinę. Krowy na przykład płaczą,
No wiesz, filmików można obejrzeć dużo, jak to wygląda, ale no znowu nie będziemy ani w tą, ani w tą. Każdy ma prawo wyboru, a jak jest z prawem karmy?
ale z wiedzą.
Bo to jest kolejny temat, który powinniśmy poruszyć.
Tak, było takie pytanie o karmę. Karma jest...
Dla ptaków, dla zwierząt?
<laughs> Tak, widziałem tego mema, jak przed posągiem Buddy kot mówi, co ty powiesz? Twierdzisz, że karma wraca?
<laughs> Chyba drugą stroną.
No, koty mają to w zwyczaju zresztą. Wiesz co, to jest tak. Prawo karmy trzeba przede wszystkim, bo bardzo szeroko to pojęcie zostało rozpropagowane i ono jest naciągane na niektóre zjawiska, może w sposób nieuprawniony nawet. Jak ja to interpretuję i jeżeli ta interpretacja nie jest zgodna z interpretacją naszego pytającego, to prosimy ponowić pytanie.
W związku z tym precyzując, o co chodzi, tak? Ta karma, która przez nas jest zrozumiana jako prawo ciągłego rozwoju i zamiany na przykład miejsc, to jest szczególnie ciekawe w tej interpretacji, że jeżeli ty skrzywdziłeś kogoś, to później musisz być w taki sam sposób skrzywdzony. Na przykład zdradzasz swoją kobietę, oczywiście nie zdradzasz, ale to tylko przykład, a później ona musi ciebie w następnym wcieleniu, czy tam w którymś wcieleniu spotykacie się i robicie sobie to na odwrót. To jest nieuzasadnione. To jest taka gra, którą założono jako pułapkę między czwartą a piątą gęstością przez tych właśnie archontów złych, żeby zmusić nas do tego, żeby cały czas zasilać naszą energią z wyższych gęstości ciała, żebyśmy mogli tutaj produkować dla nich energię i żeby się dla nich działo dobrze. Więc przekonują nas o różnego rodzaju ideach tego rodzaju, żebyśmy, no oczywiście tam występuje dość duży autorytet, to są bardzo interesujący strażnicy, tak? Żeby nas przekonać, że no to trzeba, że trzeba koniecznie inkarnować z tego poziomu, który oni akurat nam pokazują, czyli przechwytują nas przed naszym domem, tak? Przed naszą piątą gęstością, taką tą prawdziwą. W związku z tym, jeżeli takie prawo karmy istnieje, to my mamy prawo również nie zgodzić się na nie. Tylko trzeba mieć dużo odwagi, wiedzy i zaufania, żeby móc w takich rozmowach czwartogęstościowych, kiedy umieramy, z tymi strażnikami się rozprawić, tak? Po prostu powiedzieć im: nie ufam ci. Nie wiem, czy ty jesteś prawdziwy, czy nie. A jest to bardzo przekonujący hologram. No i teraz możemy to...
Poczekaj, poczekaj, Jacku, bo jak zwykle bajka jest bardzo interesująca. Ja zapamiętałem z niej strażników, do których chciałbym wrócić, do hologramu, do hasło odzew, bo to jest dosyć ciekawa gierka. Bo tutaj mówisz nam, że zostaliśmy wplątani w pewien taki wymuszony na nas układ, ale na górze ktoś nas sprawdza. Kto zacz i kto puka do drzwi.
Mówisz o pułapce? No, to znowu musimy wrócić do informacji, kto tą pułapkę stworzył, prawda?
Tak, tak, o tej pułapce.
Sumerowie podają nam Wizytę bogów, prawda, Anunnakich i to w nich upatrujemy właśnie tych energii archontycznych, które założyły na nas tą pułapkę. I historia to potwierdza. Również opowieści z innych cywilizacji, które przesiąkają do naszej rzeczywistości, potwierdzają tą samą wersję. Na ile można im ufać? Na tyle, na ile serce pozwala. Tak? Mi pozwoliło na parę źródeł i one są niezwykle spójne. Bardzo wnikliwie studiowałem te źródła, żeby znaleźć tam coś, co je podważy i nie znalazłem. Więc albo są bardzo dobrze zrobione, albo są po prostu prawdziwe.
No dobrze, ale Twoje odpowiedzi prowadzą nas do raju, a właściwie do alternatywnego raju. Nie wiem, kiedy to nadamy, ale myślę, że przed Twoim wykładem, więc trochę musimy sobie reklamy nabić, bo w czerwcu już będą twoja część wykładowa.
Mhm. Czyli część płatna się zaczyna.
Może nie płatna. Znaczy ja zawsze uważam, że to, co robimy w ogólnej wiedzy, jest bardzo ważne, ale z drugiej strony mamy też prawo zrobić coś ciekawszego.
Nie no, żartuję przecież.
No, nie mogą Państwo oczekiwać od nas, że będziemy podawać 30-godzinne wykłady po kolei analizujące poszczególne rozdziały, wersety. Od tego jednak są jednak warsztaty, zajęcia. No, nie da się, po prostu nie da się. My nie chcemy nikogo naciągać, chcemy podawać pewne elementy tak, żeby się poukładały.
Nie no, jest wybór, bo generalnie w tych naszych skrótach programowych właściwie można sobie tą wiedzę poskładać. Dlaczego nie? Jest taka wersja, jest taka wersja. Po prostu.
Dobrze.
Wybór.
Mniej więcej prawo karmy można powiedzieć, że udało nam się przynajmniej wytłumaczyć, jak to wygląda, z czym to się je. I teraz mamy kolejny temat. Jaki jest sens podobnych wydarzeń dla Stwórcy?
A już w poprzednim programie, zdaje się, zahaczyliśmy o to. No, nie ma sensu. Gdyby były takie same wydarzenia, takie same emocje, to nie miałoby to sensu. Tylko teraz, jeżeli przyjrzymy się w szczegółach na ten komentarz, to tam jest sens podobnych wydarzeń. Natomiast Stwórca, jemu nie chodzi o wydarzenia, tylko o to, co z nich wynika. Jaki rodzaj wniosku, wiedzy i emocji.
Emocji?
Tak, a głównie emocji. Czyli za każdym razem, jeżeli jest coś podobnego, no weźmy stłuczkę samochodową. No za każdym razem emocja kierowcy, który zniszczy swój czy cudzy samochód, będzie inna.
Nawet tych kierowców, który jest z lewej i z prawej strony.
Mało tego, ten sam kierowca, ja miałem wiele stłuczek w swoim życiu, bardzo dużo kiedyś jeździłem samochodem. Ze samej statystyki mi poszło, że miałem parę stłuczek i za każdym razem to nie była identyczna emocja. Za każdym razem odczuwałem coś innego.
I wyartykułowałeś zupełnie inne wyrazy.
No tak, tak. Łącznie z tym, że poinformowałem swojego interlokutora, że bardzo mi odpowiada, że wjechał mi w mój samochód i podziękowałem mu.
No, to ciekawe, co?
No tak, bo remont sobie zrobiłem na jego koszt, z jego ubezpieczenia. No ale pech, no. <laughs> Więc to nie jest tak, że jest sens czy nie jest sens. Jeżeli wydarzenie miałoby się powtórzyć, to podobnie odpowiem jak w poprzednim programie. Przestrzeń zrozumiałaby, że ma się nałożyć punktowo na siebie i doprowadziłaby do zwinięcia tego doświadczenia. Więc nie ma takich jednakowych wydarzeń. Podobne? Tak, ponieważ różne spektrum postrzegania jest. I weźmy na przykład takie z naszego życia, najbardziej proste czynności, które robimy. Załóżmy, że ktoś jest wielbicielem ciasteczka. Czy za każdym razem jedząc ciasteczka odczuwa to samo? Nawet jeśli to jest to samo ciasteczko? Bo ja na przykład lubię rano wypić kawę i dla mnie jest to wydarzenie niepowtarzalne. Za każdym razem jest inne. Więc tu możemy sobie zrobić taką nakładkę z naszego życia, bo gdyby ono miało się powtarzać, a weźmy coś takiego, no trochę to delikatny temat, ale spróbujmy, żeby widzowie pomyśleli troszeczkę o swoim życiu. Zachowania seksualne,
O.
tak? Są dobrym przykładem. Jeżeli byłoby ciągle to samo, ale nie jest ciągle to samo, a przecież wygląda podobnie. Wiele małżeństw rozpadło się dlatego, że w tą rutynę wpadało, prawda? Czyli ich osobista przestrzeń zwinęła doświadczenie, ponieważ nie widziała już nic interesującego w tych zachowaniach, tylko replikację jakichś zachowań. Więc możemy się posługiwać takimi przykładami i na podstawie takich przykładów każdy osobiście rozważy to sobie, tą odpowiedź i tą wątpliwość i będzie miał szansę odpowiedzieć i być zaspokojonym. Niekoniecznie trzeba ufać mi, że ja to tak widzę. Ja to tak widzę. Ja wiem z moich badań, że tak jest przestrzeń zbudowana i takie postrzeganie wyników zderzeń pewnych sytuacji jest notowane. No ale to jest moje osobiste doświadczenie. Nie widzę powodu, dla którego trzeba by było mi wierzyć. Może przeprowadzić własne doświadczenie, własny rozwój. To przecież wpływa na rozwój osobisty, czyli wniknięcie w ten temat i skontemplowanie go.
Być może dam jakiś kierunek tym, co mówię, a być może ten kierunek będzie inny, ale to zawsze będzie prowadziło do rozwoju. Więc tego naszym widzom życzymy oczywiście.
Czyli co, powinniśmy się zastanawiać nad tymi sekwencjami wydarzeń i modyfikować je?
One się same modyfikują. Nie jest możliwe powtórzenie tego samego. Za każdym razem jest inaczej. Nawet jeżeli mamy, powiedzmy, w naszych nieciągłościach na piątej gęstości jakieś wydarzenie do przeżycia i nasz korsup nie potrafi, ja mam nadzieję, że ci, co nas słuchają, to już są po tych odcinkach, więc będę posługiwał się nomenklaturą, której używam na co dzień w tych odcinkach. Będzie nam...
Ale wytłumacz jeszcze, co to jest ten korpus.
Corpus Supremum to jest ciało najwyższe, czyli odpowiednik popularnej duszy. Można by było zrobić taką nakładkę.
Wystarczające.
Tak?
Tak.
No więc... <laughs> I widzisz, i wytrąciłeś mnie z rytmu. Nasz korsup generalnie zbiera pewne informacje natury emocjonalnej i wiedzę. Wiedza też będzie natury emocjonalnej, bo my się cieszymy na przykład, jak zdobywamy wiedzę, budujemy swoją samą ocenę, czyli też stan emocjonalny i tak dalej. I jeżeli jest bardzo ważny problem do przeżycia i on się będzie powtarzał w jednej inkarnacji, to on też nie będzie jednakowy. Załóżmy, że kiedyś podawałem taki przykład kobiet, które są no, źle traktowane przez mężczyzn, tak? I one rezygnują z pewnego związku, później przychodzi następny związek, okazuje się, że taki sam, ale on nie jest taki sam. Już z samej natury, że uczestnik się zmienił, to on nie może być taki sam. Podobieństwa tak, tożsamości nie. Nie będą się nakładać. Ale możemy widzieć i może nas to zmylić, że to jest, że Stwórca naciska na to, żeby coś się powtarzało. Nieprawda. To tylko my się uczymy przez powtórzenia. Stwórca nie.
To raczej jest dla nas wskazówka, żebyśmy zrozumieli to, co do nas powinno przyjść, albo to, co mamy zaplanowane na tym wyższym poziomie.
Tak. <clears throat> Tak, i wtedy, jeżeli przez zrozumienie prowadzimy się w stan wdzięczności dla doświadczenia i uczestników doświadczenia, to z automatu wysyłamy informację do piątej gęstości, do Korsupa, że to już zostało zbadane, ten przedział zadany, który stanowi ta nieciągłość i że właśnie w tej chwili ja to zrozumiałem, akceptuję i nieciągłość ma taką, piąta gęstość ma taką promesę domknięcia tej nieciągłości. Przestaje wtedy powtarzać te doświadczenia.
Czyli z polskiego na nasze, jeśli mamy taki supełek i on nam się powtarza co jakiś czas i w końcu zrozumiemy, na czym polega ten supełek i odpuścimy, zrozumiemy,
Tak. To przerywamy ten ciąg zdarzeń.
to po prostu on znika.
Tak. Znaczy, no nie znika, bo on będzie zanotowany jako pamięć elektromagnetyczna, ale nie będzie.
Znaczy, tak, ale nie będzie już się powtarzał, gdyż dla nas już go de facto nie będzie.
Tak. Nie będzie naciskał na nas.
No wiesz, ty zagęszczasz, ja rozrzedzam.
Nie. Bardzo dobrze.
No i w ten sposób w rozrzedzonym odcinku <laughs> wyczerpaliśmy wszystkie tematy na dzisiaj i dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękujemy.
Do widzenia.